Po serii rozczarowujących wyników Kamil Stoch po raz drugi w sezonie trafił na podium. Ze mną Robert Błoński, ekspert Gazety Wyborczej i sport.pl od sportów zimowych. Powiedz, to bardzo dobra wiadomość, bo już za moment rozpoczyna się turniej czterech skoczni.
No, za 10 dni się rozpoczyna turniej czterech skoczni w Oberstdorfie. No wiadomość fantastyczna, bo Kamila zaczynały męczyć te jego skoki, ta przeciętność, w jaką popadł miejsca w drugiej dziesiątce, to absolutnie nie jest jego poziom, szczególnie po tym, jak w Kuusamo na inaugurację zajął czwarte miejsce, potem w Lillehammer był trzeci i potem nagle z dnia na dzień przyszła obniżka formy, błąd, który spowodował, że w drugim norweskim konkursie Kamil nie wszedł nawet do czołowej trzydziestki, stracił mnóstwo punktów Pucharu Świata. No i potem była ta zapaść w Harrachowie, gdzie nie mógł odnaleźć swobody skakania, zajmował miejsce w drugiej dziesiątce, frustrował się tym, wiedział, że to nie są skoki, na jakiego stać. On się uważa i słusznie za zawodnika ze ścisłej czołówki. No i w Engelbergu rzeczywiście skoczył w niedzielę kapitalnie i to nie był jeden skok, bo on po pierwszej serii awansował z dziewiątego miejsca na drugie, ale on wygrał trening, on był bardzo, no zajmował bardzo dobre miejsce po pierwszej serii, także te wszystkie skoki niedzielne były świetne i z tego się trzeba cieszyć. No a ten, który dał mu drugą lokatę, był naprawdę fantastyczny, 137 metrów. To takimi skokami jak ten drugi niedzielny wygrywa się konkursy Pucharu Świata, to nie ma co ukrywać. No i zobaczymy, teraz chodzi o to, żeby podtrzymać tę formę do turnieju czterech skoczni, który zaczyna się w Oberstdorfie. Wcześniej jeszcze skoczkowie będą trenować prawdopodobnie w Wiśle, gdzie w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia odbędzie się taki tradycyjny konkurs świąteczny. No i stamtąd od razu wyjazd do Niemiec. Kamil może być jednym z faworytów. Ja nie mówię, że on jest murowanym, bo na pewno jest wielu skoczków, Austriacy, Niemcy, Norweg Bardal, może któryś z Czechów, prawda, do zwycięstwa. Natomiast rzeczywiście Kamil będzie jednym z tych, którzy tam będą się kręcili w czołówce. No i zobaczymy. Na pewno tym konkursem niedzielnym, tymi skokami bardzo dobrymi w Engelbergu, no rozbudził nadzieje swoje, ale również nas, dziennikarzy oraz przede wszystkim kibiców, także no będzie co oglądać w te świąteczno-noworoczne <clears throat> dni, bo będzie Justyna Kowalczyk biegła w Tour de Ski, będzie Kamil Stoch rywalizował w turnieju czterech skoczni. Także no możemy z dużymi nadziejami patrzeć i nie tylko liczyć na jakieś cuda, ale rzeczywiście to mamy sportowców i w biegach, i w skokach, którzy są w stanie rywalizować z najlepszymi. Oczywiście więcej szans ma Justyna, ale Kamil to też światowa czołówka, natomiast Justyna no to już uznana klasa sportowa, mistrzyni sama w sobie, która będzie jedną z faworytek Tour de Ski, a Kamil może pomieszać szyki Austriakom Morgensternowi czy Schlierenzałowi, Niemcom Freitagowi czy Freundowi, no, którzy na swoich skoczniach będą chcieli wrócić do czasów świetności.